Mam zaszczyt zaprosić wszystkich Państwa na ucztę weselną z okazji zaślubin Moniki i Sławomira w pałacu.
Co to jest wesele bezdomnych? <laughs> Mać.
Ja już Sławka tak zaczepki, zaczepki.
<laughs> To jest.
Monikę ile znamy? No tak z 15 lat no będzie. Akcja charytatywna naprawdę bardzo się udała.
Fajnie, że dla nas, dla bezdomnych taka impreza, no wspaniale, powiem ci.
Nie wiedziałem, że takiego czegoś się mogę spodziewać. Zazwyczaj w niedzielę się
Ale to też jest, bo na przykład widzę tam parę osób bezdomnych, co tak naprawdę fajnie do tego podeszli. Ładnie ten, ubrani, tu coś, nie za ale tu widzę, że się coś nas zaskoczy.
Proszę się delektować jedzeniem i...
<laughs> Żartowałem. Skąd ty do czapa wyczasnąłeś? Niechaj żyje nam! Już to stare jest? No i nie każdy widział wszystko w internecie. Dramą to była?
Chciałem bardzo podziękować Piotrkowi za to, że zrobił to kompletnie bezinteresownie.
Nic więcej. Taki remix.
Dziękuję wam za pomoc, was mam i reszta bezdomnych. Takim ludziom, którzy to robią bezinteresownie, to należy dziękować. Ten człowiek nie ma dużych pieniędzy.
Tak, te pieniądze mi się nie zwrócą raczej.
Ten człowiek tak, zainwestował, dał, on tych pieniędzy nigdy nie zwróci. Ale my tu wszyscy jak jesteśmy, jesteśmy mu wdzięczni. On to nie zrobił, on z tego nie ma nawet złotówki.
Właśnie, jeszcze chciałeś coś powiedzieć? Jeszcze czeka kolega, żeby coś powiedzieć. Jeszcze chciałeś coś powiedzieć? Dobrze słychać.
Niech tacy ludzie jak on nam pomagają, a nie wy, co robicie w zabawy noworoczne, że ściepę zrobicie.
Mecz o...
O, 200 tysięcy przekazali na dom dziecka. W słuchajcie, 200 tysięcy, wy cały rok pamiętacie o tych dzieciach z domu dziecka, cały rok pamiętacie o bezdomnych. I nie wnikacie, dlaczego my jesteśmy bezdomni.
<laughs> Aha.
Dzień dobry.
Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry.
O, 200 tysięcy przekazali na dom dziecka.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Słuchajcie, 200 tysięcy, wy cały rok pamiętacie o tych dzieciach z domu dziecka, cały rok pamiętacie o bezdomnych. I nie wnikacie, dlaczego my jesteśmy bezdomni.
Dzień dobry.
Chciałem bardzo podziękować młodej parze przede wszystkim za tą imprezę.
Ciekawe chyba.
To jest coś niesamowitego.
No to powiedz mi.
I nie
On płakał?
Podziękować młodej parze przede wszystkim za tą imprezę. To jest coś niesamowitego. I love it. I really love it. Yeah.
To jest niesamowite. To jest unbelievable. To jest ten sam, bo jak nie rozróżniam.
dzień czujemy.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Chciałem bardzo podziękować młodej parze przede wszystkim za tą imprezę.
Dzień dobry.
To jest coś niesamowitego. I love it. I really
To ja chłopie, po tylu wyjazdach na Maltę. Guys, to jest unbelievable.
love it.
I love it.
Yeah. Yeah,
Taki zniszczony.
Powiedz do kamery, jak ci się podoba wesele.
Jest zajebiście. <laughs> No i pomagamy wszystkim.
<laughs>
Myślisz, że to nie jest złe, że ja zafundowałem alkohol alkoholikom?
Guys, I love it.
Nie jest to złe, że zafundowałem? Dużo ludzi krytykuje to.
Zapamiętaj tą parę.
Bo alkoholik by i tak znalazł ten alkohol.
No właśnie.
My byśmy znaleźli ten alkohol. To jest tym złe, że ty nam zaproponowałeś alkohol. To jest każdego człowieka wybór, czy się napije, czy nie. Ja nie jestem małe dziecko, które mi mówisz, Wojtuś, ty nie rób
A ja lubię jeść. O, ja uwielbiam.
No.
tego, ty nie rób tego, ty nie rób tego. Ja mam swoje lata i ja świadomie sięgam po
On nie ma dobry angielski
Nie jesteś
ten kieliszek.
Berto.
Nie jestem.
ubezwłasnowolnioną osobą, to normalne.
Znaczy, może on nie ma wstydu, więc on ma jak angielski mógł być na poziomie trzech słów i tak by się dogadał. Jak gość załatwił w urzędzie prawka na Cito za 3 czekolady, to on by mógł, równie dobrze mógł to zrobić pewnie w USA.
Zostałem na ulicy.
Rzeczywiście ten film kosztował tyle pieniędzy. Ja nie jestem bardzo wysoki, ale tyle pieniędzy kosztował, więc
Guys, unbelievable.
Ale dlaczego ty tak robisz?
ten film mi się na pewno nie zwróci.
Idę się pobawić. No chyba raczej nie.
Ten film mi się na pewno nie zwróci finansowo. Krywuj.
33, 30, ale czekaj, bo mi się podoba, k***a.
Będę nagrywał, zamierzam nagrywać dalej.
A widzę, że jest stworzeń. Dobra, już czekaj, k***a.
I za to pełen szacun.
Mhm.
Te nowobogacki wiedzą.
Nowobogackie.
Człowiek pomaga, a wy siedzicie w swoich wypasionych pałacach, macie szmal, macie wszystko i nas traktujecie jak ś**cie.
No, widać, no. To o mnie.
Żal wam k***a 100 złotych dać komuś, czy 2 złotych, bo ja kartą płacę. No to dobra, jeżeli masz chęć pomóc, to spytaj się, człowieku, co ci potrzeba, jedzenia, picia czy piwa. Nie potępiaj mnie za to, że jestem alkoholikiem. Nie oceniaj mnie, bo nie znasz mojego życia. Nie wiesz, co ja
Ja taką gadkę wygłoszę, nie?
przeszedłem, nie wiesz, co ja zrobiłem dobrego
Nie oceniaj mnie, nie wiesz, ile ja wygrałem, ile ja przegrałem, ile dobrego zrobiłem.
czy złego w życiu. Nie oceniaj mnie. Nigdy mnie nie oceniaj. Nigdy się drugiego człowieka nie ocenia.
O proszę bardzo, na jednej nodze, tego jeszcze nie było. Na jednej nodze. No i to jest sposób. Kurwa, ty!
Ja bym mu polał za to z lewej i z prawej. I tutaj zupełnie jakaś konfiguracja taka, z której jeszcze coś może wyniknąć więcej, ale już jest dobrze. Już jest dobrze. O, oczywiście zapraszamy do pary młodej. Teraz trzeba się po prostu wzmocnić.
Kurde, trzeba się wzmocnić, ja p***ole. No nie dziwię się, że oto była afera.
Wykmini.
Ludzie przychodzą, składają życzenia, ale w ogóle ten taniec pierwszy. Cieszymy się właśnie, jaką piosenkę ten zaśpiewali, zagrali. No, bardzo nam się podobała. Taką chcieliśmy.
A jak śmigłowiec?
Ojej.
Jak z takim przytupem rozpoczynacie, to teraz tylko lepiej musi być. Już musisz, wiesz, musicie trzymać pułap. Już z takim przytupem zaczynacie, to teraz tylko stopniowo do góry.
Ciekawe 27 miesiąc.
A jak to wygląda? No bo teraz mamy powiedzmy wiosna, lato, jesień, ładna pogoda, jest się gdzie podziać.
No tak.
A jak to pan znosi zimą?
Znaczy, chłopaki To tak, ci co no, się powstrzymają do to na noclegowniach siedzą, na ogrzewalniach.
Jak to wygląda?
No część Na działkach.
2 lata suba, thank you. It's unbelievable.
Wygarnia, powiedzmy jak jest to wożą na Kolską, chociaż księże biskupie, jeżeli ksiądz może coś zrobić, to naprawdę tą Kolską. Wie ksiądz, jak oni tam ludzi traktują?
To jeszcze ta Kolska jest.
Wie ksiądz, jak oni tam ludzi traktują? Gorzej niż
Nie wiem, bo nie byłem.
Gorzej niż Gestapo.
Że ja tego nie widziałem, nie? Ale to nawet i lepiej. Teraz mi się to ogląda coraz lepiej, bo jak ja bym to widział, kiedy to było? Nie, ty! K***a, 2 lata temu to jeszcze nie był taki vibe jak teraz.
Żeby tutaj nic się nie stało panu.
Nie zabierajcie, bo to słońce, to nie może.
Tak, tak. I tutaj pana plecak, tak?
Znajdują chłopie po ogródku.
Do Albo...
Pa, tam też! <laughs> Ja.
I o to chodzi właśnie. To jest dobre, to jest dobre.
Wybijaj.
Kto pierwszy wypatrzył swojego współmałżonka? Pani młoda nie wie, kto pierwszy? Ona! No, tu facet zazdrosny, brawo dla państwa młodych, zgadzają się. A jeżeli się w ogóle pokłócicie, bo pewno się nie kłócicie, no ale jeżeli...
To jest, ja siedzę w takiej pozycji jak on ogólnie teraz, nie? I tak siedzę i mam tak samo wyglądam jak on.
To jest tak zwana pozycja przed automatem. Siedzisz właśnie i tu masz linka i tylko siedzisz i zżera.
Jeżeli kto pierwszy wyciąga rękę po zgodę? Pan młody zdecydowany, taki romantyk. Super. To jest większy łakomczuchem. Oboje chrapiecie, długo śpicie i jeszcze bałaganicie. No to już w ogóle szalona.
A dobra, nie. Poczekajcie. Muszę wykonać jeden telefon, nie? A poczta głosowa go omija coś takiego, nie? To jest aż niesamowite. Podłoga kartel dzwoniłem, bo to jest jego klimat. A on też tego na bank nie widział. Jesteś w domu? Musisz coś zobaczyć. 15 minut zostało, już obejrzałem 33. Widzicie to. Widziałeś kiedyś wesele bezdomnych kilkaset milionów?
Ja. Nie.
Dobra, to szybko ci cofnę do wprowadzenia tutaj. No tutaj szybkie skipy pójdą, bo teraz podobno <laughs> moment kulminacyjny wesela.
No, daj streama.
No tutaj wiesz, jakaś tam ten, nie? <laughs> Poczekaj, poczekaj.
Ale to są wszyscy bezdomni?
Chyba tak, patrz, co się dzieje.
To jest w Polsce?
<laughs> Nie, w USA, no w Polsce, a gdzie?
Ej, klip. Taco Hemingway, czekaj. Taco Hemingway.
Nowy kolor.
Czekaj, czekaj, czekaj. Taco.
Nowy kolor, o co tako?
Nowy kolor.
<laughs> Tak?
Tak!
No on to zorganizował, ten ziomek. I to w ogóle była podobna awantura.
Właściciel się wściekł.
Ale ogólnie nawet, że drama w Polsce, że bezdomnych i tak dalej, nie? Ale czekaj, to ci pokażę tylko, bo tu są wywiady. <laughs>
On mnie przygarnął, nie znając mnie, zaprosił mnie tu. On mnie nie znał. Nie wie, nie ale my tu wszyscy jak jesteśmy, jesteśmy mu wdzięczni.
Ja, szwagier.
Bo on to nie zrobił, on z tego nie ma nawet złotówki.
Chciałeś coś powiedzieć? Jeszcze czeka kolega, żeby coś powiedzieć. Jeszcze chciałeś coś powiedzieć? Dobrze słychać.
Niech tacy ludzie jak on nam pomagają, a nie wy, co robicie łachę
Poczekaj, poczekaj. Patrz. Dzień dobry idzie.
w zabawy noworoczne, że ścipę zrobicie. O, 200 tysięcy przekazali na dom dziecka.
Bezdomny?
Dzień dobry. Chciałem bardzo podziękować młodej parze przede wszystkim za tą imprezę.
Mam nadzieję, że bo im się chuda
To jest coś niesamowitego. I love it. I really love it.
<laughs>
Yeah, rasta.
Powiedz do kamery, jak ci się
Rzeźnik.
O i pa.
Jest
I tu właśnie jest podobno moment kulminacyjny, to jest organizator. Organizator i bezdomna.
Chłopie, to wygląda jak normalnie wesele i już się nie różni.
No. <laughs> Rozumiesz, co ma w głowie ten organizator, nie? Co tam jest za łeb?
Ta, to odpalaj nowy kolor, to ja 30 sekunda teraz.
A no jo!
Ale oni musiał ubrać, nie?
<laughs> Co?
On ich ubrał wszystkich.
No właśnie nie, bo niektórzy są zakołani, niektórzy się ładnie ubrali. A tu to... To jest to dopiero jak się rozkręca impreza, to się potem dopiero rozkręca.
G. Ja bym klamki
Pa tego, jak chcę mieć, on ma w najlepszym rzędzie miejsce, pa. On co za babę tam stał.
Myślę, że my Żeni, tego!
Rudy się żeni! Ej, dobra, wyobraź sobie, że nie ma kamer i jedziemy na wesele Meli. Przecież k***a chłopie, nigdy bym się tak nie uśmiał, nie? DC?
O chłopie, mam mocne materiały.
Chłopie, a widziałeś kiedyś wesele bezdomnych?
Widziałem, to już stare.
No my widzieli, k***a, daj nam Zaraz.
Ja to widziałem już.
Zaraz.
Ale nie, kto to był?
Co? No tu ci pokazuję, patrz, bo ja już ją też wyczailiśmy. Gdzie ona tańczyła? Ona co chwilę z innym tańczy. Która to była minuta? Ale bo on się nie chodziło o to.
Ej, cofnij, cofnij, ona wygląda jak Alan Walkowiak ogólnie, nie?
Kto?
Ta panna młoda.
Panna młoda. Trochę tak. Gdzie jest tamta, co tańczy, co się Patryk teraz zainteresował bezdomną? O, jest, masz.
Ksiądz! Tego giry już nie bolą nawet.
Ja wiesz, co tam się musiało dziać?
Dobra, czuję.
Co?
Ile kosztuje takie wesele?
No nie możesz zrobić wesela bezdomnych, bo będziesz bezdomnych, tylko chciał być bez alkoholu.
W życiu bym tego nie zrobił.
To dlaczego oni tu...
A Battle Royale?
Battle Royale? To nie był mój pomysł akurat. Nie wiem, kto na to wpadł wtedy z tym pomysłem z Battle Royale.
No nie wiem. No chyba, że szybciej odpalimy, nawet jak jest jeszcze widno, no możemy.
No teraz odpalaj pan.
No dobra.
Będzie widać. Odpala pan, bo musimy skrócić, bo wie pan, będzie im dalej.
Ale to, bo oni to wcześniej leżeli.
Dobra, dzwoni pan, no panie.
Stali, tak, bo ja obudziłem.
Ule się, no panie.
No tak, no ja wiem.
Tak nie może być.
No ale przyjemnie tak.
No i co, no filmu pan sobie puści, bo pan sobie na oglądalność
romantycznie oglądają, no jak śpią.
Nie.
Ale leżą sobie,
No nie leżą, leni są.
Ale obejmują się. Nie leżą jakoś tak głową.
Jenny, widziałeś kiedyś wesele bezdomnych? Byłaś na jednym? To pozdro dla ciebie. Słuchaj, bo zaraz powiem na streamie, że nie widzisz bezdomnych i się skończy twoja PR-owa poduszka. A, możesz powiedzieć. No nie, nie jest tak, żartowałem.
Róbcie, bo to trzeba skracać. Zobacz, zobacz jak to trzeba...
Co?
Ci powiedzieć, że jadę na chwilę do Gumisia, coś potrzebujesz od niego?
A po co do Walkowiaka, jak Walkowiak ma wesele? Pa.
Pojechać po ładowarkę.
Poczekaj. Ale on jest teraz na weselu. <laughs> Nie wiem, czy on ci da ładowarkę.
Ja już Sławka tak zaczep.
A gdzie my skończyliśmy? To weź coś od Gumisia przywieź. No on na bank ma coś przydatnego.
Ale co chcesz?
Nie wiem, niech on mi coś da.
Przyzwoitości.
Pomidorowa czy rosół?
Ale nie wiem, o której oni będą.
Zupa!
Trzeba,
Zupa jest ugotowana i wtedy dopiero od razu zupa!
Musimy, to kończyć.
To gdzie są ci ludzie? Gdzie są ci ludzie?
Mówi, że oni romantycznie leżą.
Nie, no obejmują.
No, I pan to tak napisze, romantycznie, nie?
Kobieta i mężczyzna się obejmują.
Wy jesteście od tych fajerwerków w hotelu?
Tak.
Proszę
puszczać to.
Nie, no jeszcze chwilę, żebyśmy wiedzieli chociaż kiedy.
Proszę
My nie jesteśmy gotowi.
Za ile będziecie gotowi?
Ja tam zaraz tutaj nadzór.
Daję pan, bo musimy to mocno przyspieszyć.
Pan mi powiedział, że on dzwonił do tych fajerwerków i że nie da się już ich odwołać, bo to jest wszystko połączone ze sobą.
Z jakiej wy firmy jesteście?
Więc się dziwię. No jak chcą mi zwrócić pieniądze, to proszę.
Zwrot proszę zrobić, bo ja tam pojadę do was. Zwijajcie to wszystko.
Ale no na pewno pan chce kończyć. Bo to
Tak, proszę pana, nie da się. Przyjedzie pan do mnie pojutrze, pojedziemy razem do tej firmy, no to jest ode mnie 3 km.
Ale jaką ja mam gwarancję?
Pana, może pan mnie uwierzyć, a jestem człowiekiem poważnym, bo usługa nie została wykonana.
Insekty są na sali, tak?
No widzi pan, no i to trzeba kończyć.
Państwo za to zwrócą pieniądze, bo nie wiem, czy on na pewno mi je odda, chcę się upewnić.
Znaczy, my dalej się uzbrajamy, jesteśmy w trakcie, towar jest gotowy i rozmawiałam z panem menadżerem i powiedział, że on to wszystko ogarnie i mamy.
Nie, no nie robimy, bo właściciel nas wyrzuca.
Jakby tego nie mogliśmy widzieć?
Właściciel nas wyrzucił z tego Cela.
Nie wiem właśnie. Ale cieszę się, że teraz to widzę.
No niestety właściciel nas wyrzucił, no. Nie możemy zrobić tych fajerwerków. I właśnie...
Ja pieniążki pobrałam, ja nie mam możliwości odłączenia kabli od zapalników.
Właściciel kazał mi skończyć imprezę, no trzeba uciekać.
Jeżeli chodzi o podróż poślubną, to czy zabierzecie kogoś z dzisiejszego wesela, czy sami jedziecie? A na przykład jakby ta podróż poślubna miała być teraz, w tej chwili, to byście zabrali kogoś?
Nie, to bierzemy wszystkich.
No właśnie, para młoda zaprasza wszystkich na podróż poślubną, więc moi drodzy, zapraszamy teraz, wszyscy wstajemy od stolików. Para młoda oczywiście wybiera się pociągiem.
Brat,
Mamy tutaj w takim razie kierownika pociągu, maszynistę i was tutaj na swoje przyjęcie weselne. No kochani, wsiądźmy do tego pociągu, pojedźmy z parą młodą, zróbmy im to przyjemność.
Tego mi się jest z Gdańska chyba.
Ja, no z nadmorza jest.
No z nadmorza, tam będzie z Gdańska.
Para Buch, pociąg wróci.
Potem tak, do Gdańska będzie podróż. Chłopie, wyobraź sobie, ile to nie jest pokazane.
Ja chłopie, to jest jak z odcinkiem Bungee, to jest gorzej.
Jak szły chłopie, na stół.
O, do Warszawy to nie dojedzie chyba ten pociąg.
<laughs> Jakie masz... Patrz.
Panowie do wyjścia.
Dziękujemy.
No cześć, cześć. No i jak tam wczoraj udało wam się dojechać do domu? Tak, ale...
Nagle autokar nas nie dowiózł.
Dlaczego?
Rozumiesz? Bo podobno ktoś tam zapierdzielił klucze ze stacyjki i coś jeszcze. Jesteśmy tak...
Ojej, no to przykro mi, że tak wyszło.